Gdybym nie był piłkarzem, to byłbym dyrektorem w firmie. Za 15 lat będę dyrektor sportowy. Za granicą kibicuję FC Porto. Ulubiony piłkarz z dzieciństwa Andrea Pirlo. Nikt mnie nie pokona w pływaniu. <laughs> Najbardziej boję się utopić. Najbardziej denerwuje mnie, jak ktoś hałasuje w ciągu obiadu czy kolacji na przykład. Osoba spoza świata sportu, która chciałbym poznać, DiCaprio. Miejsce na świecie, które zrobiło na mnie największe wrażenie, w Nowej Zelandii, jak byłem w Hobbiton. Ostatnio śniło mi się, jak strzelę bramkę. Moim marzeniem jest zdobyć tytuł narodowy. Muzyka, której słucham najchętniej, polską to Jacka Kaczmarskiego. Po meczu lubię oglądać seriale czy filmy. W Ekstraklasie lubię atmosfera, nie lubię czasami jakość murawy. To był tekst z szatni piłkarskiej. Walczymy do końca. Najlepszy piłkarz Ekstraklasy Flavio Paixão. Z techniką na bakier Jarek Fojut. <laughs> Na imprezach bryluje Radek Majewski. <laughs> Największy dowcipniś też Radek Majewski. <laughs> Największy modniś Michał Żyro. Największy spóźnialski Benjamina. Największa maruda Sebastian Kowalczyk. Najdłużej pod prysznicem to Jin, nowy zawodnik z Japonii. Najlepszy piłkarz, z którym grałem, Gelson Martins. Najlepszy piłkarz, przeciw któremu grałem, Kimmich. Mój rytuał przed meczem. Zawiązam moje na przykład ochraniacze 10 razy.